Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Jesteśmy w Pcimiu, gdzie właśnie rozpoczęły się gminne zawody szachowe szkół podstawowych i przedszkoli. I tak sobie myślimy o tym, że to jest przecież powrót, powrót do normalności, małymi krokami, ale skutecznie. Zobaczcie, szachy to jest królewska gra, która w gminie Pcim cieszy się dużą popularnością. Nie od dzisiaj, ale dzisiaj właśnie zawody gminne, pierwsze. Jest z nami dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Pcimiu, Robert Bylica. Panie dyrektorze, mówimy o tym, że gra królewska w szachy w Pcimiu cieszy się dużą popularnością. Wracamy do normalności. Właśnie jak ten turniej przebiega, no i jakie są wasze emocje w związku z tym, że w końcu są dzieci w Ośrodku Kultury?
Znaczy dzieci zawsze były i w trakcie pandemii staraliśmy się organizować na różne sposoby zajęcia, żeby ten kontakt z dzieciakami był, czy też z dorosłymi, bo przecież oferta kul- Ośrodka Kultury jest szeroka. Natomiast bardzo cieszymy się, że udało nam się zorganizować w takiej formie turniej szachowy, ponieważ przypominam, jest to dwunasty już turniej. W zeszłym roku mieliśmy przerwę i cieszy fakt, że jest takie szerokie zainteresowanie. No i jak widać, dzieci zadowolone.
To ja... Szachy bardzo mnie interesują, ale zatrzymajmy się, panie dyrektorze, na tym fakcie właśnie zajęć dla dzieci. Co wy oferujecie dzieciom, ale również dorosłym i jakie plany na ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Miejmy nadzieję, że już normalniejszy.
Czy oferta dla dzieci, jak i dla dorosłych jest szeroka i zajęcia teatralne, zajęcia muzyczne, koła gospodyń wiejskich, jak i Uniwersytet Trzeciego Wieku. Dla dzieci no to oczywiście wyszczególnione też zajęcia plastyczne i tak dalej. Natomiast jakie plany na przyszłość? No czeka nas niewątpliwie wielka przygoda i wielka uroczystość związana z odsłonięciem pomnika Matki Orkana w maju, połączone ze świętem Kliszczaka. Następnie sto siedemdziesięciolecie istnienia Orkiestry Dętej z Trzebuni. Na tą okazję pozyskaliśmy również pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego na nagranie płyty i w tym roku właśnie ją wydajemy, więc będzie to na pewno niewątpliwie duże wydarzenie.
A czy plany na wakacje, czy no właśnie to święto Kliszczaka, które przecież też charakterystyczne dla waszego regionu, odbędzie się? Czy te plany też również uwzględniliście?
Czy święto Kliszczaka zazwyczaj było, odby- odbywało się we wakacje, przełom czerwca, lipca. No w tym roku zrobimy to wcześniej ze względu właśnie na odsłonięcie pomnika Matki Orkana, które będzie miało miejsce dwudziestego ósmego maja. Z tego względu chcemy właśnie Połączyć te wszystkie grupy folklorystyczne, grupy regionalne ze związków Podhalan tutaj, żeby przyjechały to na, do nas tutaj i wystąpiły, więc to wykorzystamy. Na wakacje, no to oczywiście pewnie pikniki jakieś rodzinne dla dzieci, to co powiedziałem, wielka impreza związana ze stusiedemdziesięcioleciem istnienia orkiestry, no i dożynki gminne i mam nadzieję, że w formie takiej, jak było do, yy, przed pandemią.
No to w takim razie my tutaj swobodnie zapraszamy do, do gminy Pcim i przenosimy się w ten sposób również do pana wójta. Panie wójcie, witamy serdecznie dzisiaj kulturalnie w gminie Pcim. Szachowo. O tym mówimy, że przecież szachy to taka gra, która tu łączy pokolenia. Dzisiaj ci najmłodsi, ale nie tylko najmłodsi grają. Proszę powiedzieć właśnie, jak wójt zapatruje się na tą kulturę i właśnie na powrót do normalności w waszej gminie.
No każdy taki przejaw jak dzisiejszy turniej, no to jest wielka radość dla nas wszystkich i dla mnie jako osoby, która, która zawsze wspiera te inicjatywy, no ale myślę, że również dla pana dyrektora Domu Kultury oraz dla wszystkich e, pracowników, którzy tak naprawdę no, wracają do normalności. E, zwykle aktywni na różnych imprezach, no przez ostatnie dwa lata e, musieliśmy z słowiowym biurkiem, więc cieszę się, że od takich mniejszych imprez jak ten turniej szachowy tak naprawdę wracamy do normalności.
No właśnie, ja też to podkreślam dzisiaj, normalność, normalność, jeszcze raz normalność, bo przecież tego wszyscy pragniemy, ale przecież pragną tego właśnie ci najmłodsi z uśmiechami na twarzy, przesuwający właśnie te pionki na planszy. A to taka codzienność i nasza przecież dorosłych. Co wójt, czy z jakim optymizmem patrzy w dwa tysiące dwudziesty drugi rok, bo to okazja, żeby powiedzieć szerzej, może nie o kulturze, tak jak pan dyrektor mówił, ale co dobrego czeka gminę Pcim właśnie w tym roku?
To znaczy na pewno będzie to rok przełomowy w wielu e, dziedzinach. Kultura to jest jeden z takich obszarów, gdzie również w tym roku czekają nas, można powiedzieć, wielkie wydarzenia, bo to, co pan dyrektor już powiedział, Święto Kliszczaka w tym roku w maju i w tym roku mający taki wymiar troszkę szerszy, bo organizowany wspólnie ze Związkiem Podhalan, a więc i Kliszczacy, i szeroko rozumieni górale z całego terenu południowej Polski, odsłonięcie pomnika i wszystkie imprezy, które temu będą towarzyszyły. To wszystko między Dniem Matki a Dniem Dziecka, więc to też nieprzypadkowa data, żeby, żeby i, i ta tematyka matki i, i dzieci no, była ze sobą związana. No ale również jeżeli chodzi o gminę, to w tym roku planujemy kilka dużych inwestycji. Informowaliśmy o tym wcześniej, że udało nam się pozyskać paręnaście milionów chociażby na dziedzinę kanalizacji, dziedzinę wody, która tak jest tutaj mieszkańcom potrzebna. No i w tym roku już będą pierwsze przetargi kanalizacyjne dotyczące na razie Pcimia, no ale będziemy to na pewno rozszerzać kolejnymi wnioskami na, na inne miejscowości. To również początek przebudowy mostu w Pcimiu, to również już takie ostateczne zakończenie ronda, no, te prace kosmetyczne, na które też czekamy. Więc na pewno wiele, wiele rzeczy. Kończymy szkołę w Trzebuni. Ten rok to również, myślę, już taki zdecydowany postęp budowy przedszkola w Stróży. To wszystko cieszy, no bo tak naprawdę pracowaliśmy na to kilka lat. To, że była pandemia, to, że musieliśmy trochę spokojnie podchodzić do niektórych rzeczy, no nie sprawiło, że nic nie robiliśmy. No wręcz przeciwnie, udało się zorganizować więcej niż może nawet sobie zaplanowaliśmy.
No właśnie, i chciałabym tak postawić kropkę nad i tego naszego, tej naszej rozmowy, bo wiele się dzieje, wiele się będzie działo. To, co ważne dla tych dzieciaków, które są tutaj, część z nich już zaczęła tą zwykłą, stacjonarną naukę, ale część z nich w poniedziałek wraca do szkoły, również nauczyciele wracają. Ja z takim entuzjazmem jednak podchodzę, bo uważam, że relacje te międzyludzkie, takie spotkania nie online mają w sobie nie tylko dużo uroku, ale dają nam przede wszystkim tą interakcję społeczną. To czego pan życzy sobie, nauczycielom i tym młodym, którzy dzisiaj przy stolikach szachowych od poniedziałku najbliższego?
Życzę wszystkim przede wszystkim optymizmu, optymizmu w każdej możliwej dziedzinie. Czas mamy jaki mamy, idzie to wszystko w dobrą stronę, ale starajmy się z każdej sytuacji wyciągać jak najwięcej pozytywnych rzeczy, bo wtedy tak naprawdę i nasze najbliższe otoczenie, i otoczenie całej gminy zmienia się na lepsze i możemy, myślę, z uśmiechem, z taką lekkością podchodzić do, do codziennych obowiązków i tego serdecznie życzę. No przede wszystkim uczniom, którzy, którzy faktycznie tego kontaktu z kolegami, koleżankami bardzo potrzebują.
No to właśnie tego, właśnie tego życzymy. Tu na tym szachowym stole chcielibyśmy powiedzieć szach i mat, ale to dzisiaj nie nasza rola. Natomiast my zapraszamy bardzo serdecznie do gminy Pcim, bo oprócz tych inwestycji, oprócz kultury, to tutaj piękne krajobrazy, wspaniałe ścieżki turystyczne. Zapraszamy zatem do gminy Pcim. Dziś żegnam się z Pcimia, z Państwem dla Myślenice i T V Małgorzata Miszczak.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa. Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.